Witam Państwa bardzo serdecznie. Iwona Kiniorska w imieniu swoim i kolegi zaprezentuję Państwu taki no, krótki referat, tak, na temat migracji wewnętrznych ludności na obszarach wiejskich Polski Wschodniej, właściwie w takich wybranych aspektach i, i tendencjach. Przede wszystkim dyskusja, która toczy się wokół właśnie migracji, jest nakierowana na zwrócenie uwagi, że jest to jeden z podstawowych elementów, który kształtuje rozwój demograficzny danego obszaru i w przypadku obszarów wiejskich oczywiście sytuacja wyglądała w ten sposób, jeżeli porównywaliśmy statystykę wcześniejszą, począwszy gdzieś od lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, że na obszarach wiejskich był odnotowywany silny odpływ ludności, natomiast on, liczba ludności właściwie się nieznacząco zmieniała, ponieważ ten odpływ był rekompensowany właśnie przyrostem naturalnym. Natomiast od lat dziewięćdziesiątych sytuacja wygląda inaczej, to znaczy na, w ogóle na zmianę liczby ludności na obszarach wiejskich, no jednak decydujący wpływ ma ten jeden z podstawowych elementów, który kształtuje dynamikę zmian liczby ludności, czyli migracji, migrację ludności. Naszym takim celem, właściwie są dwa cele tej prezentacji, to jest pierwszy, który polega na wskazaniu takiej skali przestrzennego zróżnicowania migracji wewnętrznych na obszarach wiejskich. Natomiast drugi właściwie wskazania pewnych tendencji kształtowania się przepływów wewnętrznych na właśnie analizowanych terenach wiejskich, które obejmują Polskę Wschodnią. Obszar badań obejmuje obszary wiejskie Polski Wschodniej, czyli gminy wiejskie i część wiejską gmin miejsko-wiejskich. Łącznie było to sześćset trzydzieści dziewięć jednostek administracyjnych. Przyjęto w badaniach ten podział taki praktyczny, czyli wyznaczony w różnych opracowaniach planistycznych, chociaż doskonale wiemy, że, że toczy się dyskusja w literaturze przedmiotu na temat właśnie tego podziału administracyjnego i przyjęcia między innymi do makroregionu Polski Wschodniej właśnie województwa między innymi świętokrzyskiego, ponieważ no, niektórzy badacze zwracają uwagę, że jednak no, ten podział taki, który przyjmuje te uwarunkowania wynikające z pewnych konotacji właśnie społeczno-kulturowych, jest bardziej zasadny i wtedy za Polskę Wschodnią przyjmuje się ten obszar województwa podlaskiego, lubelskiego, właśnie podkarpackiego i częścią, część wschodnią mazowieckiego. Natomiast w, tu trzeba zwrócić uwagę, że biorąc pod uwagę i przyjmując ten podział administracyjny, uwzględniamy pewne cechy, które wynikają z peryferyjności tego obszaru i to nie tylko peryferyjność, która jest wynikiem uwarunkowań przestrzennych, ale też właśnie tych szeroko pojętych w obszarze społeczno-gospodarczym. W związku z tym no też można powiedzieć, że przyjęcie takiego obszaru jest w pewnych kryteriach jak najbardziej zasadne. Metody, właściwie źródła i metody, które uwzględniliśmy, no na pewno sugerują, że na dzisiejszym wystąpieniu będzie pewne tło przedstawione przebiegu tych migracji, zdając sobie oczywiście sprawę z tego, że no jednak te dane z banku lokalnych czy z bazy Demografia G U S nie pokazują w pełni tego zjawiska, o czym panowie wcześniej, pan profesor Śleszyński czy pan profesor Jończy zwracali na to uwagę, prawda, że no jednak w dużej części są albo przeszacowane, albo niedoszacowane. Natomiast pewien zakres, jakieś tło, problematykę przebiegu tych migracji, kierunków, natężenia na pewno możemy wyznaczyć, a później oczywiście zasadna jest też dyskusja, w jakim kierunku te badania dotyczące między innymi migracji tego obszaru Polski Wschodniej powinny podążać. Zakres czasowy, jaki przyjęto do badań, to były lata dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego. I oczywiście te, tą charakterystykę rozpoczęliśmy przede wszystkim od analizy zmian liczby ludności. Ta liczba ludności w tym okresie lat dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego obniżyła się o niespełna dwa procent. Natomiast biorąc pod uwagę te składowe, w, które kształtują dynamikę zmian zaludnienia, a w naszym przypadku były to uwarunkowania, które wpływały na kształtowanie skali migracji wewnętrznej, wzięliśmy pod uwagę przede wszystkim te zmiany w zakresie napływu i odpływu ludności, oczywiście uwzględniając te wskaźniki, wskaźniki względne. I w przypadku tych, tych procesów sytuacja wygląda tak, że mamy taką, takie do czynienia z takim zjawiskiem, że w niewielkim stopniu, ale jednak ten napływ się obniżył, natomiast rozpoczyna się ten okres takiego od dwa tysiące szesnastego roku wzrost poziomu odpływu. I oczywiście te przepływy, strumienie w zakresie napływu i odpływu mają wpływ na, na poziom salda migracji. Jest to widoczne na tym wykresie, że to saldo w, tym, w tych latach badanych, lat dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące dziewiętnastego, zaczęło się również obniżać. Natomiast jeżeli oczywiście wnikamy, to, to też często w dyskusji się pojawiało, to to, że właśnie jeżeli zaczynamy drążyć temat, tak, czyli wchodzić i już nie właściwie schodzić z tego poziomu takiego ogólnopolskiego na te zróżnicowania wewnętrzne, a od wojewódzkich przez powiatowe do poziomu gminnego, to sytuacja już pokazuje dużo większe, dużo większe zróżnicowanie. I biorąc pod uwagę obszary wiejskie tych pięciu badanych województw, widać wyraźnie, że tutaj ten skala spadku salda migracji jest bardzo widoczna, zarysowuje się najbardziej intensywnie na obszarze województwa warmińsko-mazurskiego czy również województwa podlaskiego. W przypadku województwa warmińsko-mazurskiego oczywiście na ten temat inni badacze wiele też również pisali publikacji i no, przede wszystkim jest to tak zwane województwo migracyjne, czyli tutaj byśmy musieli też jeszcze bardziej włączyć jakby do interpretacji ten aspekt jakby tak zwanego tej cechy, która kształtuje albo dużą intensywność odpływu, napływu, czyli tak zwane identyfikujemy województwa migracyjne albo obszary migracyjne, albo te, które pokazują, wskazują na ten wyższy stopień tak zwanej zasiedziałości. I to tak, te cechy, które są też uwarunkowane społeczno, uwarunkowaniami społeczno-kulturowymi, wpływają tak samo na, na charakter y, tych przepływów wewnętrznych. I biorąc pod uwagę oczywiście i też uwzględniając błędy, jakie mogły się pojawiać w, w, ty, w tym obrazie przestrzennym, który pokazuje nam właśnie to średnioroczne saldo, uśredniliśmy te dane w dwóch okresach dwa tysiące dziesięć dwa tysiące czternaście i dwa tysiące szesnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Natomiast tu chcieliśmy przede wszystkim pokazać pewne tendencje, które się właśnie pojawiają w zakresie kształtowania się między innymi salda migracji i tak naprawdę odnosząc też te efekty badań do, do tych badań, które były prowadzone między innymi przez pana profesora Śleszyńskiego i doktora Czapieskiego znacznie wcześniej dla okresu lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące dziesiątego, oczywiście w oparciu o zdecydowanie lepszy materiał, ale co jest charakterystycznego? Pojawiają się te charakterystyczne aspekty. Oczywiście Państwa badania dotyczyły przede wszystkim tych aspektów procesów suburbanizacji, które dotykają właśnie miasta Polski Wschodniej. My badamy, my ukierunkowaliśmy tą naszą analizę na obszary wiejskie, ale ogólnie są informacje, czy w statystykach odnajdujemy też informacje takie liczbowe, że liczba właśnie na obszarach wiejskich wzrasta, ale oczywiście to nie na wszystkich obszarach, tylko głównie na tych obszarach, które położone są w okolicach miast, tworzą strefę taką podmiejską i przede wszystkim główny ten przyrost w gminach, które są jeszcze dobrze, bardzo dobrze skomunikowane i właściwie dodatnie saldo migracji, jeżeli obserwowaliśmy i robiliśmy takie właśnie statystyki, no to w tym okresie dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego, no to były, było sto pięćdziesiąt sześć takich obszarów, to ponad dwadzieścia kilka procent. Nieco mniej tych obszarów było w tym okresie dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dziewiętnastego, ale to też odnos-, odnosząc się do tych wcześniejszych badań, które, które my analizowaliśmy, właśnie profesora Śleszyńskiego i doktora Czapiewskiego, jednak też były podobne informacje, tak, dotyczące skali zakresu właśnie przyrostu migracyjnego w przypadku tych ogólnie gmin, prawda? My tu bierzemy głównie pod uwagę, podkreślam, gminy i obszary, obszary właśnie wiejskie. No i oczywiście ten obraz jeszcze został wzmocniony, przestrzenny poprzez właśnie wskaźnik atrakcyjności migracyjnej lub efektywności migracyjnej, kiedy zastosowaliśmy taką interpretację w określeniu tej skali wielkościowej i wskazując tak zwane gminy wysoko, wysoce atrakcyjne, atrakcyjne, neutralne, nieatrakcyjne, wysoko nieatrakcyjne. Tu akurat w przypadku tych tendencji, które wskazaliśmy, no to między innymi możemy powiedzieć, że dominowały w, w roku dwa tysiące dziesiątym te gminy neutralne, natomiast widzimy, że dużo, dużo odsetek, tak, był tych gmin właśnie nieatrakcyjnych i wysoko nieatrakcyjnych. I co jest charakterystyczne w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jeszcze większa liczba tych gmin nieatrakcyjnych i wysoce nieatrakcyjnych w tych statystykach się nam pojawiła, mając na uwadze oczywiście, że, że tutaj te niedoszacowania albo przeszacowania mają miejsce. Natomiast śledząc jeszcze, weryfikując gminy, które cechowały się takim najwyższym saldem migracji, to trzeba powiedzieć, że zarówno w tym okresie lat dwa tysiące dziesiąty do dwa tysiące czternastego, czy tym drugim analizowanym dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące dziewiętnastego, w przypadku tych gmin, które posiadały najkorzystniejsze saldo migracji, no to były właśnie te gminy podmiejskie, najczęściej położone blisko miasta, dobrze skomunikowane, położone przy szlakach komunikacyjnych. Wnikając jeszcze głębiej, ponieważ prześledziliśmy trochę literaturę i dla niektórych gmin są szczegółowe badania tych takich właśnie podmiejskich, gdzie to saldo migracji jest na bardzo wysokim poziomie. Przykładem jest na przykład gmina położona bezpośrednio w zapleczu Olsztyna, Stawiguda w województwie warmińsko-mazurskim, gdzie praktycznie odnotowuje rokrocznie się w niej bardzo wysokie saldo migracji, czyli ten napływ jest bardzo widoczny. Natomiast podążając jeszcze dalej w, i w tej tematyce Również są przedstawione w literaturze przedmiotu badania ankietowe i badając właśnie, przeprowadzając ankiety wśród mieszkańców wybranych wsi położonych na terenie gminy Stawiguda, oni najczęściej wskazywali, że dlatego przede wszystkim no, podjęli i zamieszkali w, na tym obszarze tą decyzję o przeniesieniu się, ponieważ ona jest bardzo dobrze skomunikowana, szybciej możemy, bo były takie odpowiedzi, szybciej możemy znaleźć się w centrum, bo mamy dwadzieścia minut, a z jakiejś innej dzielnicy Olsztyna ten, ten przejazd wynosi na przykład pół godziny czy czterdzieści minut. I jeszcze zwrócono uwagę przede wszystkim na atrakcyjność środowiska i prestiż, czyli różnego rodzaju takie mm, informacje znaczące w naszych w dalszych badaniach, czy kontynuacji, czy, czy ewentualnie właśnie podjęcie się trudu badań ankietowych przede wszystkim, tak jak tu moi przedmówcy wskazywali, no myślę, że jest bardzo, bardzo zasadne. Natomiast drążąc jeszcze te takie statystyki, oczywiście podążając w kierunku, badając właśnie ten napływ według kierunków z miast, czy napływ z obszarów wiejskich, no to oczywiście ten napływ z miast na obszary wiejskie w tych latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące dziewiętnastego był większy w porównaniu z, obszarów, z, obszar, z obszarami wiejskimi, ale również te przepływy, odpływy do miast to były, były widoczne, w związku z tym ten strumień utrzymywał się na podobnym poziomie i saldo było niewysokie. Natomiast jeżeli zwracamy uwagę jeszcze w przypadku tej charakterystyki, kiedy rozpoznajemy te elementy, które kształtują migrację w zakresie tych charakterystyk napływu i odpływu, no to również tu wyraźnie pojawia nam się ta pozycja takiego lidera w przypadku województwa warmińsko-mazurskiego również. Natomiast zupełnie inaczej sytuacja już wygląda, na, porównując na przykład województwo podkarpackie, czyli ten, ten aspekt interpretacji przebiegu elementów, które kształtują przepływy migracyjne, może mieć uzasadnienie właśnie w odniesieniu się do tych uwarunkowań społeczno-kulturowych i podobnie możemy sytuację odnieść do tych wielkości, które kształtują skalę odpływu. No i ten element, który jest bardzo istotny i, i często podkreślany w opracowaniach, które dotyczą migracji wewnętrznej, właśnie jak wyglądają ta skala napływu w relacji płci, prawda, czyli mężczyźni i kobiety. Tutaj zdecydowanie możemy powiedzieć, że no bardziej, chociaż to na tych wykresach tak nie widać, natomiast na pewno sytuacja by była znacznie lepsza, gdybyśmy przedstawili jeszcze te elementy w zakresie zróżnicowania nie tylko na płeć, ale na wiek, no ale jednak dominują, dominują kobiety.
I oczywiście,
Bardzo proszę o, o przejście do, do wniosków.
dobrze, to już przechodzę szybko, żeby już nie, nie przedłużać. Tu też również przedstawiliśmy te kierunki według poszczególnych województw. No i jeszcze w związku z tym, żeby nie przedłużać, oczywiście też badaliśmy kierunki odpływu i napływu, co jest bardzo charakterystycznego i wymagającego też podkreślenia, no to to, że w tych przepływach dominują te, ten strumień napływu i odpływu w kierunkach właśnie wewnątrz, wewnątrzwojewódzkich, biorąc i analizując właśnie tą bazę demografię. Natomiast przechodząc do wniosków, obszary wiejskie wokół miast właśnie regionalnych oraz ośrodków są strefami o takim najwyższym przyroście migracyjnym. Tu o tym też bardzo krótko, ale sygnalizując to, to zjawisko przez również innych referentów było podkreślane już również bardzo często, czyli przemieszczenia wewnętrzne dominujące są w obszarze właśnie wewnątrz, wewnątrzwojewódzkim. Zarejestrowano podobny strumień właśnie napływu z miast na obszary wiejskie, przede wszystkim jak i odpływu. Analogia dotyczy też wielkości kierunków przepływu i przede wszystkim, co jest bardzo ważne podkreślenia, jest dostrzegalna wyższa aktywność kobiet w mobilności przestrzennej. Bardzo dziękujemy za uwagę.